Doda pozdrawia Szulim. Cześć, to jest Flesz Celebrycki, Justyna Kozłowska. Zaczynamy. Temat konfliktu między Dodą a Szulim cały czas powraca. Ostatnio na konferencji ramówkowej Agnieszka Szulim stwierdziła, że niespecjalnie obchodzi ją pojednywanie się, zwłaszcza że po drugiej stronie nie ma partnera. A na pytanie, czy będzie długo znosić przytyki, zaczepki ze strony Dody, odpowiedziała tak. Ze strony gwiazdy festynu w Cycowie? Jeśli myślisz, że to mi spędza sens powiek, to nie bardzo. A na odpowiedź samej Dody nie trzeba było długo czekać. Wokalistka zagrała koncert gdzie? W Cycowie oczywiście. A ze sceny pozdrowiła swoją koleżankę.
No cześć Agnieszka! Słuchaj, jestem na koncercie w Cycowie, z którego tak szydziłaś. I tutaj, słuchaj, mieszkańcy mają dużo więcej klasy od ciebie i bardzo pragną cię serdecznie pozdrowić. Ja też.
To były konkretne pozdrowienia z wakacji. Jeżeli wy chcielibyście kogoś pozdrowić, tudzież sprawę skomentować, to wiecie co robić. Zapraszam też serdecznie na Plejadę. Do zobaczenia.